Witam dziś z Istambułu. Za mną widzicie nowy Istambuł. Jestem w tej chwili w Pałacu Sułtana. O czym dzisiaj będzie? Dzisiaj będzie o tym, co jest potrzebne, żeby budować wielkie organizacje. Jedna bardzo ważna rzecz, o którym większość ludzi nie wie, tudzież nie zdaje sobie sprawy, a to widać bardzo wyraźnie tutaj w Pałacu Sułtana i to było ważne 1000 lat temu i to jest ważne dzisiaj. Do zobaczenia w następnej części. Zapraszam do Pałacu Sułtana. Witam, stoimy w całym centrum, w samym sercu Pałacu Sułtana, w Pałacu Topkapi. Największy na pewno pałac i kompleks pałacowy w Turcji, w Sułtanacie, w wielkim cesarstwie Sułtana. I ja zwiedziłem już tysiące pałacy, setki pałacy w całej Europie, na świecie. To jest prawdopodobnie jeden z największych, no chyba tylko, nie wiem, zakazane miasto w Chinach może być większe w Pekinie niż to. Natomiast na pewno największy pałac w Europie, bo to jest jeszcze w części europejskiej Istambułu. Wielkie przedsięwzięcie, tu są 4 dwory w środku. My jesteśmy tutaj w czwartym dworze i za mną widać, zaraz powiem co. Natomiast tutaj mieszkało do 5000 ludzi wewnątrz tych murów pałacowych i dziennie gotowano nawet do 10 tysięcy posiłków. Wielkie przedsięwzięcie i większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że do takich wielkich przedsięwzięć, wielkie przedsięwzięcie dlatego, że sułtan rządził niesamowicie wielkim imperium, wówczas największe imperium świata. Miał największą armię na świecie, prawdopodobnie milionową armię. Do tego jest potrzebna logistyka i organizacja. Żeby prowadzić takie wielkie przedsięwzięcia, żeby dokonywać rzeczy na tak wielką skalę, potrzebna jest organizacja i logistyka. I do tej organizacji potrzebni są ludzie. I żeby mieć ludzi, którzy robią odpowiednie rzeczy, którzy prowadzą tą organizację, którzy rozwijają tą organizację, którzy utrzymują tą organizację i troszczą się o to, żeby ta cała maszyneria działała. Ci ludzie muszą być kształceni, muszą być trenowani i tutaj wewnątrz pałacu, w samym sercu pałacu jest szkoła administracyjna, gdzie byli właśnie najwięksi urzędnicy, czy nie tylko najwięksi, najwyższego szczebla, ale też innych szczebli uczeni i trenowani i edukowani. Tu właśnie za mną widać tą szkołę.
I właśnie to jest potrzebne. Logistyka i organizacja. Większość ludzi nie zdaje sobie z tego sprawy. Żeby robić takie rzeczy, tu jak się tutaj przechodzi, to tutaj jest o wszystko zadbane. Oczywiście już pominąwszy to, że w tamtych czasach Europa była na poziomie średniowiecza, to było zacofanie, natomiast tutaj kanalizacja, ogrzewanie, oczywiście higiena na najwyższym poziomie, łaźnie i tak dalej, które myślę nawet w dzisiejszych czasach uchodziłyby za luksusowe. Tam będą przebitki, zdjęcia, zobaczycie, jak to wygląda. Ale tutaj właśnie bardzo dużo ludzi na tym terenie razem ze sobą żyło i stąd było sterowane ogromne mocarstwo i tego dokonywali ludzie. To było możliwe mimo tego, że nie było komputerów, że nie było jakichś współczesnych środków komunikacji. To było możliwe dzięki idealnej organizacji, dzięki procesom. Jeśli chcecie, żeby wasza firma działała sprawnie, jeśli chcecie budować wielkie firmy, musicie wprowadzać procesy i te procesy muszą być obsługiwane. W dzisiejszych czasach w dużej części jak najlepiej przez maszyny, przez komputery. W tamtych czasach byli to ludzie. Ludzie są zawsze potrzebni, nawet jak macie najbardziej nowoczesną, najbardziej wspaniałą organizację, żeby ją właśnie rozwijać. O tym chciałem Wam właśnie opowiedzieć dzisiaj z Istambułu, z wielkiego pałacu sułtana, gdzie żyli praktycznie wszyscy sułtanowie Cesarstwa Osmańskiego. Zapraszam do haremu sułtana.
To tyle na dziś. Jeśli ten film Ci się podobał, daj mi łapkę w górach, jeśli nie, w dół oczywiście, zasubskrybuj pod spodem, jeśli tego nie zrobiłeś. Przekaż, udostępnij bliskim znajomym, kiedyś Ci za to podziękują. Ja tutaj mówię o tym, jak się robi rzeczy na dużą skalę, jak się robi rzeczy niemożliwe, jak myślą miliarderzy, jak myślą ludzie, którzy osiągnęli najwięcej na świecie, a sułtanowie tureccy zdecydowanie bardzo dużo osiągnęli w swoim życiu. Ja tutaj mówię o tym, trochę o kryptowalutach, mówię o ekonomii, mówię o tym, jak działa świat. Także jeśli ten film Ci się podobał, z pewnością spodobają Ci się moje inne filmy. Zapraszam Cię do ich oglądania. To tyle na dziś. Dokonajmy dziś czegoś niezwykłego. Cześć!